Dzień dobry, oglądają Państwo News dwadzieścia cztery, a my teraz zajmiemy się kwestią kryzysu bankowego, bo ostatnie tygodnie to prawdziwe wyzwanie dla tego sektora. Najpierw ofiarami padły amerykańskie banki, a teraz na celowniku znalazł się Credit Suisse. Chylący się ku upadłości szwajcarski bank został formalnie przejęty przez U B S. Czy to początek kryzysu bankowego? Na ten temat porozmawiam z naszym gościem, a w studiu jest z nami pan Cezary Chybowski, licencjonowany doradca finansowy, praktyk biznesu i inwestycji giełdowych, a także autor książki Gra na giełdzie, podręcznik początkującego inwestora. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Jak postrzegać ten kryzys? Czy on faktycznie przełoży się na nasze portfele? I czym w ogóle jest kryzys, jeżeli chodzi o banki?
Kryzys dla każdego jest de facto czymś innym. Samo słowo dla nas oznacza jakieś zawirowania, często związane z naszym prywatnym życiem. Można powiedzieć, że dla milionów Polaków kryzys zaczął już się wtedy, kiedy wibor poszybował ku górze, no i niestety raty kredytów za nim. Z drugiej strony poszybowała inflacja, więc wzrosły koszty podstawowej żywności czy rzeczy, które na co dzień chcemy kupować w sklepach. Dla wielu osób to jest kryzys i wymaga to większego zaangażowania, czyli jest to sytuacja po prostu trudna. I też takie trudne sytuacje miewają duże korporacje. Większość z nas porównuje sobie obecny kryzys do sytuacji, która miała miejsce trochę ponad dekadę temu. No, znany upadek banku Lehman Brothers. Dzisiaj mamy upadki banków w Dolinie Krzemowej, tutaj w Szwajcarii. No de facto można powiedzieć, że gdyby nie interwencja Banku Centralnego i przejęcie przez U B S i również Credit Suisse by upadł. Czym, czym jest taka upadłość, czym jest taki kryzys? No jeżeli my, mając swój budżet domowy, mamy więcej wydatków niż no, mamy zasobów, no to mówimy o kryzysie. Staramy się jakoś ratować, pożyczamy często pieniądze, często też od rodziny, od osób, które znamy. No, w bankach jest dosyć podobnie, tylko na większą skalę. Jeżeli bank zaczyna mieć trudności, czyli ma mniej wpływów, ma bardzo duże zobowiązania, no pożycza też od innych banków, no ale nagle staje się ten budżet już tak napięty, że nie wytrzymuje i wtedy bank ogłasza upadłość. Tak samo jak i konsument może taką upadłość po prostu ogłosić. Więc no dzisiaj de facto mm, zaczynamy mieć e, kryzys, ale zupełnie inny niż ten, który był e, trochę ponad dekadę temu.
A co tutaj konkretnie się wydarzyło? Jakich przyczyn można się doszukiwać, jeżeli chodzi o szwajcarski bank?
No myślę, że gdybyśmy potrafili wskazać jednoznacznie przyczynę, to potrafilibyśmy też temu zapobiec. W mojej prywatnej opinii, i tutaj podkreślam, że jest ona bardzo subiektywna, wszystkie te wydarzenia, które mamy w ostatnich dniach, są powiązane po prostu z odcięciem pieniądza pochodzącego z Rosji. Czyli poprzez nałożone sankcje, rubel, który był zdeponowany w tych bankach, no, przestał mieć wartość w obrocie. Wiadomo, że banki zarabiają również pożyczając sobie pieniądze na tak zwanych lokatach, między innymi overnight. Jeżeli dzisiaj duża część kapitału, która, która jest w bankach, nie może być w ten sposób wykorzystywana, czyli nie może zarabiać, no to tak jak w budżecie domowym. Jeżeli mamy pieniądze na, na koncie, ale nie możemy z nich zarabiać, nie możemy dać ich na jakiś procent, no to de facto stają się one gdzieś bezużyteczne, bo są zamrożone, tak? Nie możemy, nie mamy procentu, nie możemy z nich korzystać. Tak samo jest w tych bankach. Duża część pieniędzy pochodziła w moim mniemaniu ze wschodu. Zostało to odcięte poprzez nałożone sankcje. No a sankcje działają z opóźnionym zapłonem, tak? I, i doszło do tego, że po, po wprowadzeniu tego czwartego pakietu sankcji te banki zaczęły mieć no, dosyć dużą płynność, ale też podkreślę, że to nie, nie jest, to, jakby to się nie wydarzyło dzisiaj, bo pierwsze sygnały o problemach w Credit Suisse docierały do nas w kwietniu ubiegłego roku, czyli to jest jedenaście miesięcy. Czy ktoś zareagował? No, możemy ocenić historycznie, że, że niewłaściwie, jeżeli już w ogóle ktoś zareagował. Natomiast prawda też jest taka, że Credit Suisse jako bank no de facto y, mógł, podkreślam, bo to jest moja teza, stać się po prostu ofiarą sankcji.
Ofiarą sankcji, a z kolei mówi się, że te sankcje są nieskuteczne. To tutaj pozostaje pytanie otwarte, czy, czy faktycznie jeszcze Unia Europejska ma jakieś środki nacisku na Rosję. A jeżeli chodzi o mm, światowe banki jako zjawisko, czy taki przeciętny Jan Kowalski powinien się tym interesować? Czy to ma jakikolwiek wpływ na nasze kieszenie?
To bardzo. Cykl koniunkturalny, czyli myślę, że jedna z podstawowych rzeczy w ekonomii, składa się z czterech faz. Jest to recesja, czyli okres kryzysu, ożywienie gospodarki, ekspansja i spowolnienie. Taki cykl do tej pory zamykał się historycznie w dziesięć lat w każdej gospodarce na świecie, ale świat całkowicie się rozregulował. I tu już nawet nie mówię o tym, że rozregulował go COVID, ale między innymi pierwszy kryzys oraz inne zmagania, które mamy w obecnym świecie, takie jak atak Rosji na Ukrainę. I jak to wygląda? Jeżeli jest kryzys, to każdą złotówkę jako konsument oglądam dwa razy.
Staram się jej nie wydawać, nie chodzę do restauracji, staram się jadać w domu, nie wydaję tyle na rozrywkę, nie kupuję sobie nowych ubrań, jeżdżę nawet komunikacją, jeżeli nie jest konieczna jazda autem, albo w ogóle sprzedaję auto, bo, bo staram się przetrwać. I w jakiś sposób oszczędzając, zaczynam gromadzić kapitał. Ten kapitał zaczynam z powrotem wprowadzać do obiegu, czyli pozwalam sobie na więcej, tak? Czyli wyjście do kina, może do teatru, na jakąś rozrywkę, kupuję sobie coś nowego. Dzięki temu, że to robię, daję zarobić innym, a oni tworzą nowe miejsca pracy. No bo de facto takim zawsze motorem napędowym ożywienia była branża rozrywkowa. Kiedyś było to kino, dzisiaj pewnie platformy streamingowe. Czyli zaczynam tam wydawać pieniądze, pobudzam tą gospodarkę, no bo chodzi o to, że w kryzysie często nie chcę myśleć o tym, o tej codzienności, ta rutyna mnie dobija, nie spina mi się budżet, jest mi ciężko, więc staram się znaleźć coś, co spowoduje u mnie pozytywne emocje, więc kupuję ten bilet do kina, czy kupuję tą platformę streamingową, oglądam jakiś film, tworzymy jakieś miejsca pracy. Bardzo często w kryzysie sprzedawane są konsole i gry komputerowe, no bo chcemy jakoś odreagować, tak?
A to ciekawe, znajdujemy się w kryzysie, nie możemy wydać, przeznaczyć jakiejś sumy, a jednak przeznaczamy ją na rozrywkę.
Ktoś to... Mhm. Tak, de facto jeżeli już na coś przeznaczamy środki w kryzysie, które nie są niezbędne w budżecie, to jest to właśnie rozrywka i ona jakby też jest pierwszym kluczem już do wejścia w ożywienie. Czyli już sobie pozwalam na więcej, pozwalam sobie właśnie na kupno jakiejś gry, żeby jakoś się rozerwać, tak? I to wszystko powoduje, że tworzymy nowe miejsca pracy, tak? No bo ktoś de facto no, szyje te ubrania, ktoś składa te konsole, ktoś je sprzedaje, ktoś je magazynuje, więc tworzymy nowe miejsca pracy również w naszym kraju, bo jakby jako konsument często patrzymy mikroekonomicznie, a nie w skali globalnej. No i tworząc te miejsca pracy, dochodzi do momentu, w którym no, ktoś inny może sobie pozwolić na więcej. Więc również on wydaje pieniądze w innych sektorach gospodarki, na przykład idzie do restauracji i tam pieniądze wydaje. No i dochodzimy do ekspansji. No bo tworzymy nowe miejsca pracy, ludzie zarabiają i zaczynają znowu za dużo wydawać. Wydajemy, nie patrzymy na te wydatki, nie porównujemy cen. Poluzowaliśmy sobie, aż zanadto. No i okazuje się nagle, że tych konsol jest za dużo wyprodukowanych, że tych ubrań jest za dużo wyprodukowanych i zalegają na półkach. No to trzeba zwolnić pracowników. Zwalniamy pracowników, mamy falę spowolnienia. No i z tej fazy spowolnienia przechodzimy do tej najgorszej, czyli recesji, czyli masowych zwolnień i, i kryzysu. No i teraz w kryzysie znowu zaczynamy oglądać złotówkę dwa razy, no i ten cykl uruchamiamy na nowo. Natomiast dzisiaj znajdujemy się w mojej ocenie w fazie spowolnienia gospodarczego. No bo już wiemy, już docierają do nas sygnały z telewizji, z mediów, że jest nieciekawie i zaczynamy tą złotówkę oglądać dwa razy. No i dzięki temu może ją też zaoszczędzimy.
No i przyda nam się w kryzysie, jak będzie, jak będzie gorzej. I teraz mieliśmy sytuację po dekadę temu, dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty, gdzie można powiedzieć, Polska była taką zieloną wyspą. My de facto, nasze pokolenie nie zna jeszcze kryzysu, bo byliśmy napompowani pieniędzmi z Unii Europejskiej. Byliśmy y, świetni, proszę pamiętać, dolar był po dwa złote. Przecież to się już nie powtórzyło w historii. Mieliśmy bardzo silną walutę, byliśmy bardzo mocnym eksportowym państwem. Mieliśmy dużo towarów, produkowaliśmy, byliśmy mocni. Dzisiaj to wygląda inaczej. Wtedy na całym świecie ten kryzys był kryzysem banków takich, które obsługują klienta, klienta detalicznego, czyli na przykład dają kredyty hipoteczne. Ludzie, korzystając z tanich kredytów hipotecznych, które często w Stanach Zjednoczonych są dawane wielopokoleniowo, nie tak jak u nas na trzydzieści lat, ale nawet na dwa, a niekiedy nawet na trzy pokolenia, powoduje to, że ludzie zadłużali się, brali te kredyty, kupowali kolejne nieruchomości, które wynajmowali. No niestety, tak, ktoś stracił pracę, nie było go stać na najem, a tej osoby nie było stać na, na spłatę kredytu. No i bank zabierał dom. I nagle pojawiła się sytuacja, w której bank miał mnóstwo nieruchomości, no ale nikomu nie miał ich sprzedać. No bo nikt nie miał de facto takich zarobków ani zdolności kredytowej. Brzmi znajomo.
Powiedział pan o spowolnieniu gospodarczym, w którym teraz się mm, znajdujemy, ale wiemy, że zbliżają się wybory i na pewno będziemy mogli spodziewać się kolejnych obietnic wyborczych, także tych pakietów socjalnych. Czy one też wpływają na to spowolnienie?
Tak, natomiast jest to bomba z opóźnionym zapłonem, ponieważ każdy pieniądz, który weźmiemy od państwa, to nie został wydany z pieniędzy państwa, bo, bo państwo swoich pieniędzy nie ma, czyli został wydany z naszych podatków, czyli de facto zapłaciliśmy go albo zapłacił go nasz sąsiad. I teraz my te pieniądze w jakiś sposób pożytkujemy, co prowadzi do tego, że państwo de facto te pieniądze musi no, wydrukować, tak? Czyli wykreować w sposób elektroniczny, żeby pojawiły się na naszych rachunkach. No i niestety no, wpływa to bardzo negatywnie na inflację, no bo jeżeli tego pieniądza na rynku jest więcej, to ceny towarów rosną. Taka jest zależność ekonomiczna. No i tutaj y, wybory dodrukują, przez wybory rząd prawdopodobnie dodrukuje znowu pieniądze, no i zapłacą za to no już nasze, nasze dzieci, tak? To, to też musimy tak na to patrzeć, że to nie patrzmy tak egoistycznie, że no tutaj my mamy ciężko, no ale to nasze dzieci dopiero będą miały ciężko.
Czyli długofalowe skutki, można powiedzieć. A wracając jeszcze do naszego głównego tematu mm, rozmowy, jak pan patrzy na najbliższe miesiące w związku z tym przejęciem e, przez U B S Credit Suisse? Czy to jest dobra informacja, że bank został formalnie przejęty? Jak ta sytuacja może się rozwijać?
No, musimy się zastanowić, dlaczego U B S chciał przejąć Credit Suisse. No, są jakby dwie opcje. Albo Credit Suisse był dla niego łakomym kąskiem, a jako konkurent miał na to środki i było go stać na przejęcie, albo de facto został przez kogoś zmuszony, tak? No bo dzisiaj nadzorca poprzez swoje regulacje może wpłynąć na decyzje podmiotów, które reguluje. I jeżeli pierwsza opcja, no to nie mamy się czego bać. Jeżeli druga opcja, no to de facto mamy się czego bać, bo jeżeli już bank centralny zaczyna bardzo mocno ingerować w kondycję banków, no to musimy się zastanowić, jaka jest kondycja światowej gospodarki. A wiemy, że jesteśmy w takiej, no tutaj napiętej sytuacji na linii Ameryka-Chiny. No i pytanie, jeżeli bank centralny robi naciski na, na banki komercyjne, no to w jakiej sytuacji, czy w jakiej kondycji finansowej jest gospodarka Stanów Zjednoczonych? Bo to de facto ona będzie kołem zamachowym i jeżeli mamy przejść suchą nogą przez kryzys, no to tylko dlatego, że ta gospodarka będzie silna, no bo Stany są dzisiaj naszym gdzieś tam mocnym, można powiedzieć, sojusznikiem, tak? Co, co zresztą widać po, po nawet odwiedzinach prezydenta Joe Bidena. No proszę sobie wyobrazić taką sytuację dekadę temu, tak? Prezydent Stanów Zjednoczonych przyjeżdża do Rzeszowa i, i je pizzę, tak? No to, no to są rzeczy z kosmosu, tak? A dzisiaj, dzisiaj się dzieją. No i czy, czy my na tym skorzystamy? No, no pewnie tak, ale prawda też jest taka, że nie wiemy, nie, nie mamy na to wystarczającej ilości informacji, aby ocenić, w jakiej kondycji są Stany Zjednoczone. To, to bank centralny dzisiaj swoimi decyzjami nam dopiero powie, jak to będzie wyglądało, bo bank centralny, tak jak i Rada Polityki Pieniężnej w Polsce, może podnieść lub obniżyć stopy procentowe. No i no de facto powinien podwyższyć, tak? No ale podwyższając spowoduje, że inflacja, która od bodajże dziewięciu miesięcy w Stanach Zjednoczonych spada, podniesie się. I czy Stany Zjednoczone na to sobie pozwolą, a może będzie aż taka sytuacja, że bank centralny spojrzy w stronę Stanów i obniży stopy procentowe, aby poluźnić gospodarkę, przyspieszyć ją w Stanach, no to wtedy nam to da sygnał, że, że nie jest dobrze w Stanach. Czyli my musimy obserwować dzisiaj, jaki ruch zrobi bank centralny. Jeżeli podwyższy stopy procentowe, no to de facto powinno to świadczyć dobrze o kondycji naszego sojusznika, a jeżeli obniży, no to źle. Dla takich transakcji typu U B S przejmujący Credit Suisse powinien podwyższyć stopy procentowe. Natomiast no, czy to zrobi, no to czas pokaże.
A jak to jest z nami? Bo stopy procentowe od pół roku na niezmienionym poziomie pozostają.
No wybory. To jest jakby moje jedyne logiczne wytłumaczenie obecnej sytuacji, to są wybory. Czyli partia rządząca, nie chcąc stracić swojego elektoratu, nie podwyższa dalej stóp procentowych, chociaż wszystkie wskaźniki ekonomiczne mówią, że powinna, powinna to zrobić.
A czy jest możliwe, że my nie otrzymujemy faktycznie takich informacji o stanie gospodarki, jakie powinniśmy otrzymać? Bo mamy chociażby doniesienia o premierze Mateuszu Morawieckim, który zabezpieczył swoje inwestycje Opierając się właśnie o te wskaźniki pokazujące, jak może wyglądać inflacja, a w tym samym czasie prezes N B P Adam Glapiński informował, że inflacja nie wzrośnie.
No, premier Mateusz Morawiecki jest świetnym ekonomistą. Zresztą był prezesem jednego z największych banków w Polsce, tak, jednego z czterech, pięciu największych. No i w ramach różnego rodzaju rozliczeń posiada ogromny pakiet akcji tego banku. Dzisiaj wiadomo, no, w teorii to, co mają w portfelu politycy, jest jawne. W praktyce podejrzewam, że może to nie być tak oczywiste, no bo musimy pamiętać, że na przykład Władimir Putin zarabia no, najniższą krajową, ma Ładę Niwę i mieszkanie w Moskwie z garażem, co wiemy, że jakby jego majątek jest, delikatnie mówiąc, niedoszacowany. Ale my możemy zrobić prosty eksperyment. Znajdźmy w domu jakieś stare paragony. Poszukajmy, może w jakichś siatkach często, jak wracaliśmy z zakupów, nie wyjęliśmy tego, schowaliśmy do szuflady. Może gdzieś kupiliśmy jakąś kurtkę, trzymaliśmy ten paragon do gwarancji i sprawdźmy sobie, jaka jest cena tego produktu dzisiaj. Bo y, dzisiaj otrzymujemy inflację, y, która przekroczyła osiemnaście procent, osiemnaście przecinek sześć procent. Y, otrzymujemy ją na podstawie różnych koszyków inflacyjnych. I teraz my jako konsumenci, no de facto bardziej patrzymy na takie podstawowe koszyki, jak żywność, jak ubrania, jak cena energii. No de facto nie interesuje nas cena budulca do budowy nowych dróg. Oczywiście długofalowo i w szerszej, w szerszej perspektywie nas interesuje, ale no umówmy się tak, no nie patrzymy nigdy na to, jak, w, jak, w jakiej cenie jest na przykład piasek albo inne kruszywa, tak? No i dzisiaj nam podają średnią. Tylko że ta średnia nijak się ma do wzrostu w sklepach. No bo jeżeli my sobie weźmiemy dzisiaj cenę faktycznie sprzed roku, porównamy, że na przykład tam pomidor kosztował tyle, a dzisiaj kosztuje tyle, to my widzimy prawdziwą inflację, taką, którą, za którą my płacimy. I zróbmy sobie taki eksperyment w domu. Ja podejrzewam, że ta inflacja wyjdzie nam między dwadzieścia a trzydzieści procent. Tutaj mógłbym się założyć.
Nawet trzydzieści procent.
No myślę, że spokojnie. W szczególności w żywności, bo to, że rośnie energia, że, że rosną koszty transportu, to wszystko się przekłada na, na koszty mm, żywności. Mój kolega produkuje napoje do, do sklepów dyskontowych, tak? I ma dzisiaj problem, żeby zagwarantować cenę, która będzie za kwartał na półkach, no bo nie wie, jaka będzie cena produkcji, czyli cena energii, cena pracownika i cena transportu. To jest dzisiaj sytuacja dla y, przedsiębiorcy bardzo niekorzystna. Jeżeli mówimy o kryzysie, to największym, można powiedzieć, przegranym obecnej sytuacji politycznej są przedsiębiorcy, którzy dają miejsca pracy, bo gdy oni zaczną tracić miejsca pracy, tworzyć miejsca pracy, to, to my zaczniemy je tracić jako konsumenci. Jeżeli zaczniemy je tracić, no to, no to zostaniemy bez pracy, a jak będzie duże bezrobocie, to nowego zatrudnienia nie znajdziemy. No i patrząc tak Bardzo w dużym skrócie. Mamy bank w Szwajcarii, mamy bank w Stanach. Bank w Stanach pada. Bank w Stanach finansował różnego rodzaju spółki, głównie technologiczne, między innymi z Polski. Przez to, że bank w Stanach spada, jedna z największych spółek należąca do Richarda Bransona zawiesza swoją działalność na, na jakiś tam czas. To są skutki. Zwalnianie, utrata miejsc pracy. Bank Credit Suisse finansuje przedsiębiorstwa. Przedsiębiorstwa zostaną odcięte od finansowania, no to, no przepraszam, ale w pierwszej, w pierwszej turze no to zwolni pracowników, bo towaru i tak nie będzie miał gdzie sprzedać.
I na tym wątku postawimy kropkę. Ja bardzo dziękuję za tę szczegółową analizę. Naszym gościem był pan Cezary Chybowski, licencjonowany doradca finansowy, a także praktyk biznesu i inwestycji giełdowych oraz autor książki Gra na giełdzie, podręcznik początkującego inwestora.